Likwidacja szkoły podstawowej numer trzy, numer pięć czy łączenie szkoły numer cztery z przedszkolem na Włostowicach to tylko niektóre z konkluzji, które usłyszeliśmy na ostatnim posiedzeniu Komisji Oświaty i Wychowania Rady Miasta Puławy. Radni, przedstawiciele władz miasta oraz dyrektorzy placówek oświatowych zapoznali się z wynikami audytu dotyczącego sieci szkół i jej finansowania. Badanie prowadzono od grudnia ubiegłego roku. Dokument został przygotowany przez niezależną firmę audytorską i zawierał szczegółową analizę zarówno organizacyjną, jak i ekonomiczną placówek oświatowych w mieście. Rezultaty audytu są jednoznaczne. Konieczne są poważne zmiany obejmujące między innymi likwidację placówek oraz redukcję zatrudnienia. Wyniki audytu wskazują na przerost zatrudnienia w niektórych szkołach, szczególnie w administracji i obsłudze technicznej. Najbardziej kontrowersyjne są jednak zalecenia dotyczące likwidacji i reorganizacji placówek, których wprowadzenie oznaczałoby kompletną rewolucję w puławskiej oświacie. Zgodnie z rekomendacjami szkoła podstawowa numer trzy i szkoła podstawowa numer pięć powinny zostać zlikwidowane. Wynika to ze spadku liczby uczniów oraz zbyt wysokich kosztów utrzymania tych placówek. Trzecie liceum ogólnokształcące powinno zostać przekazane pod zarząd powiatu, co oznaczałoby połączenie tej placówki z innymi szkołami ponadpodstawowymi prowadzonymi przez starostwo. Szkoła podstawowa numer cztery i miejskie przedszkole numer dwa we Włostowicach powinny zostać połączone, aby efektywniej zarządzać przestrzenią i środkami finansowymi. Miejskie przedszkola numer osiem i numer trzynaście według audytorów powinny zostać zlikwidowane, co ma ograniczyć koszty, dostosować bazę przedszkolną do rzeczywistych potrzeb demograficznych miasta. Wspomina się także w audycie o likwidacji szkoły podstawowej numer jeden, to też jedna z konkluzji, oraz reorganizacji rejonu tej placówki i przyporządkowanie go do szkoły podstawowej numer dziewięć.
My tutaj rekomendujemy następujące zmiany. Likwidację szkoły podstawowej numer trzy i szkoły podstawowej, przypisanie do obwodów szkoły S P dziesięć i S P sześć. I tutaj Państwo macie pod każdą taką rekomendacją, macie Państwo uzasadnienie.
Jednym z kluczowych argumentów audytorów jest prognoza demograficzna. Z danych wynika, że do dwa tysiące trzydziestego roku w Puławach liczba dzieci w wieku szkolnym spadnie tak drastycznie, że w całym mieście powstanie jedynie osiem oddziałów klas pierwszych w szkołach podstawowych. Przy takiej dynamice demograficznej utrzymanie obecnej liczby placówek staje się nieuzasadnione ekonomicznie. Nieuniknione będą także redukcje zatrudnienia, zwłaszcza w pionie administracyjno-gospodarczym. Audyt wykazał, że w wielu placówkach liczba pracowników obsługi i administracji jest zbyt wysoka w stosunku do rzeczywistych potrzeb. Władze miasta będą musiały podjąć decyzję, w jaki sposób przeprowadzić te zmiany, aby zminimalizować ich społeczne skutki. Rekomendacje audytorów to jedno, ale kluczowe będą decyzje Rady Miasta i władz samorządowych.
Trójka, piątka do likwidacji, standardy dosyć wysokie. Ja wiem, że to są rekomendacje, no ale jakieś decyzje będziecie musieli podjąć.
Mamy na to czas, na pewno będziemy to chcieli zrobić w ramach współpracy i szerokiej debaty z mieszkańcami, z nauczycielami, z dyrektorami, z uczniami, z rodzicami przede wszystkim, bo nie pozwolimy na to, żeby reforma oświaty kogokolwiek dotknęła w sposób bolesny.
Moim zdaniem droga jest e, zła. Na początku, oczywiście do pewnego momentu ten audyt e, jest bardzo ważny, bardzo dobrze został opracowany, natomiast same te rekomendacje, które są na końcu, powinny zostać w gestii nas, tutaj mieszkańców Puław, środowiska nauczycielskiego, radnych. To my powinniśmy te rekomendacje na koniec wypracować na podstawie danych, które audytorzy opracowali.
Musimy wziąć różne względy pod uwagę, nie tylko no, to, co jest w audycie, które tak jak już właśnie pan zauważył, że tworzyły osoby niezwiązane z naszymi Puławami. No my chyba wiemy więcej o tych miejscach, o tych szkołach, o, o, mamy pewnie też jakieś swoje przemyślenia i będziemy, będziemy się nad tym zastanawiać. Ja myślę, że każdy, jak jest indywidualnym radnym, będzie miał inne, inne spojrzenie na to, więc coś trzeba będzie wybrać, wspólnie opracować i będziemy no, pochylać się nad tym, no bo tematy już nie możemy po prostu odłożyć na później.
Spychać, odkładać, dokładnie.
Tak, nie może, bo i tak jest to robione, tak jak powiedziałam, no może cztery lata, cztery na pewno, a jeszcze może wcześniej można było coś zmienić, no ale teraz my już musimy po prostu.
Dyskusja nad zmianami na pewno wzbudzi wiele emocji, szczególnie wśród nauczycieli, rodziców i pracowników placówek, które miałyby podlegać likwidacji bądź reorganizacji. Ostateczne decyzje mają zapaść w najbliższych miesiącach, a ich realizacja może potrwać nawet kilka lat. Czy miasto zdecyduje się na tak daleko idącą reorganizację? Jakie będą reakcje mieszkańców? Sprawa z pewnością będzie jeszcze wielokrotnie przedmiotem debat i publicznych konsultacji, co już zostało zapowiedziane.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.